Co to ma być? To jest jakiś żart?
Bartek próbuje zakończyć tę relację z Ulą. Chce to załatwić w jak najbardziej konkretny sposób. Papiery rozwodowe są czymś bardzo namacalnym, że to jest koniec.
Ja się na rozwód nie zgodzę. Nigdy.
Myślę, że Ula jest w szoku. Nie spodziewała się, że sprawy są aż tak poważne. Jest to niezręczne, że Bartek osobiście nie przyszedł, nie porozmawiał z nią o tym, tylko wysłał jej pozew, jakby byli obcymi dla siebie ludźmi.
A robi tak dlatego, że przy rozmowie z Ulą mógłby się popłakać.
Uważaj! Ula szuka odpowiedzi na to, dlaczego tak się dzieje i ofiarą jej frustracji pada Janek. Czy bez powodu?
Gdybyś się w to nie wpieprzał, to nie byłoby tego wszystkiego. Ej, dajcie mi spokój!
Janek życzy dużo szczęścia Uli, natomiast niekoniecznie kibicuje Bartkowi.
Nie mogę się pogodzić z tym, że Ula cały czas myśli o tym Janku.
Kiedy sytuacja z Grzelakiem naraziła Ulę na niebezpieczeństwo, to żeby nie sprowadzać na nią kłopotów, Bartek oddala się od Uli. Ta miłość, którą czuje Bartek do Uli, powoduje u niego pewną odpowiedzialność. Rezygnacja z własnego siebie na rzecz innego człowieka to najwięcej, co można dla kogoś zrobić.
Już mi brakuje argumentów i brakuje mi słów, żeby cię spróbować jakoś przekonać, żebyś mi w końcu w to uwierzył.
Myślę, że oboje są e, rozbici. Bartek ma też bardzo dużo różnych problemów z przeszłości i ta Ula, która pojawiła się w jego życiu, była taką nadzieją na zmianę. Przez te kłopoty z Jankiem przestało mu się chcieć, więc teraz naprawdę Ula musi zrobić wszystko, żeby zadbać o Bartka.
Terapia par? Dla faceta już samo słowo terapia wydaje się być trudne. Bartek też tak reaguje, że pierwszy odruch jest taki, że wcale nie, nie potrzebuje, bo potrafi sobie poradzić sam.
Ula ma wątpliwości, kiedy obserwuje to, że Bartek jest tak zaangażowany w to, jak ona. Cały czas jest obrażony na nią i na pewno jest to gdzieś tam dla niej ciężkie. Ale myślę, że to też pięknie pokazuje, że naprawdę jej na tym zależy. Nie poddaje się. Na pewno dużym wsparciem i opoką jest babcia w tej całej sprawie.
To jeszcze nie jest koniec świata.
U partnera trzeba wziąć jak na szali. Jeżeli jest więcej zalet, a mniej wad, to przymknąć oko na te wady, bo ty też masz te wady.
Ja mogę na swoim przykładzie powiedzieć, że należy ratować związek i rodzinę. Nie było to dla mnie łatwe, nie było też łatwe dla mojej żony. Jeśli nie możecie sami z tym poradzić, to naprawdę warto skorzystać z pomocy.
A ty co tu robisz?
A ty? Nie powinieneś być na terapii?
Mężowi pewnie po prostu coś wypadło, dlatego się spóźnia.
To jest najlepsza rzecz, jaka się może parze mającej problemy przydarzyć. Porozmawianie z kimś, kto będzie potrafił sprawić, żeby jedna i druga strona siebie wysłuchała. Często kiedy się kłócimy, nie słuchamy siebie. Ważne jestem ja i moje problemy. Taki negocjator w rozmowie jest bardzo ważny. Dlatego większość par, które przechodzi terapię, potrafią się z powrotem związać ze sobą bądź rozstać w przyjaźni.
Tęsknisz za mną chociaż trochę?
Nawet nie wiesz, jak bardzo.
Barbara jest optymistką i uważa, że wszystko się ma zmienić na dobre. A skoro się kochają, dla mnie miłość jest najważniejsza.